Halo, halo, witam cię bardzo serdecznie. Ja jestem KodzaQ, a dzisiaj zagramy sobie w opening. Ostatnio graliśmy w kontrakt, teraz gramy w opening. Mamy do otworzenia dwie skrzynie Chroma, dwie skrzynie Chroma 3 i 5 Wildfire. Ze mną jest Kancer, bo chcę być na nagraniu.
Cześć.
A ja jestem w okularach, bo mnie stać na okulary. Kancer, to jak? Co otwieramy pierwsze? Chromę dwójki, nie?
Tak.
Chromę dwójki. Leci opening chromek dwójek. Drugi klucz, pierwsza skrzynka. Leci pierwsza skrzynka, a w pierwszej skrzynce trafiamy gówno.
Walencja.
Dobrze. A skąd wiesz?
Patrz na twój ekwipunek.
Aha.
Dawaj, teraz stary Chrome 3, nie? Pierwszy kluczyk i pierwsza skrzynka.
Nie, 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 nie. Chroma dwójka leci. Leci chroma dwójka jeszcze jedna.
No dobra.
W chromie dwójce mam gówno.
O, nawet ja już wiem co.
Ale jak będzie kosa, stary, to ty mi się cieszyć, to ja cię jemnę normalnie saltem na głowę.
<laughs>
Otwieramy sobie teraz na przemian. Chromę trójki zostawimy na koniec. Także mamy 5 skrzynek Wildfire, którą otwieramy, Kancer.
Stary, piąty kluczyk, piąta skrzynka, nie?
Piąty kluczyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Użyj klucza. Mamy SSG Necropos.
O.
Nie, okulary nie działają ewidentnie. Ewidentnie okulary nie działają. Trzeci klucz, trzecia skrzynka. Lecimy. Ten odcinek jest sponsorowany przez YouTube i dostajemy tutaj, kurwa, Mac 10 niebieski aligator.
Oj, cholera jasna.
I niech mi ktoś powie, że te skrzynki się kiedyś mogą zwrócić. Cały opening sponsorowany jest przez YouTube. Tutaj wam gdzieś wyskoczy, tu, tu albo tu gdzieś wam wyskoczę ja z napisem i obrazkiem, ile zarobiłem na razie na YouTube. Nie są takie duże sumy, nie stać mnie na nic teoretycznie. Także zrobimy też sobie coś takiego. To będzie nietypowe otworzenie skrzynki.
Dawaj, Kamil, z zębami.
Albo nie.
Tooth open.
Nie, damy. Otworzymy jeszcze jedną skrzynkę i otworzymy ją naklejką. Kocham piłkę, kibicuję. Naklejka wybiera, że otwieramy pierwszą skrzynię. Znaczy pierwszy klucz, druga skrzynia. Tutaj trzeba najechać. I naklejką otwieramy.
O.
Przeleciał mi Deagle, dostaję znowu Nekroposa.
Nekroposa.
Wyłącz mój ekwipunek, stary.
Ładny stan. Dobra, dobra.
Wyłącz mi swój ekwipunek. Chcę otworzyć w fajny sposób skrzynkę, ale nie chce mi się wiadomość wysłać. Nie wiem czemu. Nie chce mi się wiadomość wysłać, a będzie takie fajne otwarcie skrzynki. Ja wiem, jak teraz otworzymy skrzynkę.
Zrobimy tak, że ja zadzwonię do kogoś. Tylko do kogo? O, mam pomysł.
Dzwoń do pulpeta.
Dobra, dzwonimy. Halo stary, jesteś na nagraniu. Powiedz mi, która skrzynka, który klucz? Masz od 1 do 4 wybór.
4.
4, a klucz?
Trzeci.
Trzecia skrzynka, trzeci klucz, czwarta skrzynka. I w tym momencie wydropiłeś mi... Uuu, i chuja do dupy. <laughs> Prawie poleciała nowa hiperbestia, różowy skin, ale jak zwykle Mac 10, niebieski aligator. Także dzięki stary ci wielkie, nie polecam tego użytkownika. Na razie i cześć. No w dupę. Słabo otwieranie, trzeba do kogoś innego zadzwonić. Halo. Halo, halo. Do kogo to mogę... Jajowód, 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 on zawsze mi dobrze powiedział. On mi zawsze dobrze mówi. Mam nadzieję, że odbierze. No nie, on musi odebrać. Halo, halo. No nie rób mi tego!
Może coś z tej chromej części poleci, stary lepszego.
Ja nie wiem, ja nie wiem. Ja nie wiem, co tutaj się dzieje z tymi ludźmi.
O!
O, mam pomysł. Mam pomysł. Nie wiem, czy mam dobry numer, ale mam pomysł. Dlaczego nikt ode mnie nie odbiera telefonu? Halo. Halo, halo. O, dobra, mam pomysł. Teraz na pewno odbierze. Na pewno odbierze.
No i coś nie chce chyba odbierać kamień.
No nie, jaki fail.
No nie. No nie. Załamany jestem. Także leci od razu Wildfire.
Otwieraj, stary.
I trafiamy. Pepe Bizon.
Oj, coś ten drop na razie nie za ciekawy. 7 niebieskich skinów. Ale teraz, stary, to się zmieni, nie? Leci ci emeczka ta. W StatTraku.
Co ja muszę zrobić, żeby dostać coś dobrego?
Po prostu otwórz 4.
Jak wcześniej mi leciały, miałem normalnie założone, leciały mi słabe skiny, założę na odwrót, lecą lepsze skiny.
O.
No nic. Ostatnia skrzynka.
Poleciało.
Najlepszy stan to był z ostatniej broni.
No widzę właśnie, lekko używane.
9 skrzynek. No nic, to by było na tyle. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy odcinek i moje pieniądze wydane z hajs YouTube'a, podkreślę tutaj, pojawi ci się, tu pojawi ci się, gdzie, ile zarobiłem. To zostaw łapkę w górę, napisz jakiś fajny komentarz, zasubskrybuj kanał, a ja się z wami żegnam i idę płakać. Kancer, chcesz się pożegnać?
Tak, tak. Na razie.
No to na razie i cześć.